No i oto mamy zaplecze Marszu dla Życia i Rodziny. Tył kościoła farnego. Przypominam, że obok są parasolki LGBT. Przekręt finansowy, bo 300 zł za wypożyczenie parasolki, która w zakupie kosztuje 5 czy 10 zł, ale też ideologiczny, nie? Bo skoro przy siedzibie biskupa i kościele taka manifestacja, więc wojna na marsze. Jedni organizują marsze LGBT, drudzy marsze dla życia i rodziny. No to jest ten biały stary kościół, starszy niż ten czerwony, gdzie chyba jest pochowana Izabela Branicka. Wojciech Grodzki DJ. Nieszczęśliwa historia, bo przecież hetman... O, już poszedł marsz. Nie, czy się jeszcze ustawia chyba. Dobra, jeszcze zdążyłem. Tu scena, bo będzie koncert. A tu kinoton, gdzie po wojnie sądzono członków podziemia, skazywano na karę śmierci. A, już marsz poszedł. Tam trasą na dół. Spróbujemy go dogonić. Ale to zwróćcie uwagę, na przykład tu jest zdjęcie, które pokazuje, jak wyglądał rynek przed wojną i że było dużo zieleni. Park, drzewa. A teraz tego nie ma, nie? A co tam jakieś namioty zrobili? Tam jest jakiś festyn związany z profilaktyką raka chyba.
A ja nie jestem
A tu była baba taka na balkonie. Taka jak w domu publicznym trochę. No tu jakiś długi transparent widzę. Marsz jest bardzo spokojny, można powiedzieć.
No i piękne oazowe pieśni na przodzie. Słyszę. O Boże, jakąś ulotkę może wezmę. Mogę ulotkę?
Proszę bardzo.
To jest kwestia właśnie edukacji seksualnej, braku edukacji seksualnej. Nie wiem, czy Kościół akurat dobrze edukuje seksualnie, czy szkoła dobrze edukuje seksualnie. Anielskie śpiewy, że tak powiem. Kościół jest cudowny. To ten misio, to też są przekręty finansowe, rzeźby misiów. Że Kościół w wersji demonstracyjnej tak zwanej, to jest samo dobro. Samo dobro. A reszta świata to szony, zło, grzech i występek. A potem okazuje się, że w kościele pedofilia, brak planowania rodziny i tak dalej, nie? Celibat, nie? Zamiast normalnej rodziny. Ksiądz, który teraz przecież popełnił samobójstwo 2 lipca, rzucając się pod pociąg. Rzecznik poprzedniego biskupa i co tam było? Kapelan Jagiellonii. Andrzej? Adam Dębski? Andrzej chyba. Adam. Już nie pamiętam, bo to dwóch braci mili mi się, ale na Dojlidach pochowane na cmentarzu. Stawiają mu nawet teraz już nagrobek, bo miał tylko taki ziemny. A, to z samochodu leci. To pięknie.
Takiego jaki jestem, raduję się każdym moim gestem. Alleluja.
A, to marsz zakręca w ogóle. O.
Boża radość mnie rozwiera.
Cześć, Wiesiu.
Kocha mnie takiego jaki jestem, raduję się każdym Gestem, alleluja. Boża radość mnie rozpiera.
No właśnie, kochani, energia rozpiera, radość rozpiera, bo Bóg kocha nas takiego, jakim jesteś, jakim może byłeś, może jeszcze będziesz jakim, może odmiennym, może lepszym. Mam nadzieję, że lepszym. Idziemy ku dobru. I właśnie dlatego teraz będę czytać cytat naszego wspaniałego papieża, kochanego, którego już kochamy, Leona XIV, jego piękne cytaty. I właśnie jeden już tutaj wam przytoczę. Jezus mówi nam, wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Cytat z Mateusza. A dziś wasze głosy, wasz entuzjazm, wasze okrzyki, które wszystkie są dla Jezusa Chrystusa, będą słyszalne aż po krańce świata. Koniec cytatu. Kochani, dzisiejszy wspaniały marsz niech będzie modlitwą dziękczynną Panu Bogu za dar życia, za dar rodziny, za wszelkie dobro, jakie Bóg nam daje każdego dnia.
Cześć, Wiesiu. Tak, tak, dlatego chcę nagrać, no.
Dlatego będziemy w tym marszu uwielbiać Boga modlitwą, śpiewem, radością, otwartym sercem, maszerowaniem, no i oczywiście momentami refleksji nad naszym życiem.
Ojej, pani mi w kadr weszła akurat.
Bo nie jest ono łatwe, nie ukrywajmy, każdemu dzisiaj jest i ciężko, i finansowo, i może duchowo, i może fizycznie ciężko, ale Pan Bóg jest z nami i to jest najlepsza, jaka może być propozycja na dziś. Bóg kocha cię takiego, jakim jesteś. Dlatego teraz jeszcze raz przypomnę wam motto, piosenkę, którą napisała na tę cześć. Życie to dar od Boga, istota cała niewinna. Bóg daje siłę rodzinie, więc rodzina jest Bogiem silna. I tego się trzymajmy. A teraz proszę bardzo, schola pięknie śpiewa.
Cześć, cześć, cześć. <laughs> O, niebezpieczna sytuacja, bo autobus się trochę wrąbał w marsz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam, cześć. No i koniec marszu. Jak ja stąd wyjdę teraz? Kurczę, muszę uciekać. Bo mnie ten. Zaraz autka rozjadą. Udało się. Mhm.
Może bo pan wpadnie pod samochód za chwilę.
Słucham?
Wpadnie pan za chwilę pod samochód.
Nie. A cześć, Paweł! Cześć, cześć, cześć. O jest.
Uważaj, bo wpadniesz.
No dobra, masz rację, no.